Jest niedziela 16 lipca 2017 roku. Rozpoczynam wędrówkę po czeskiej stronie. To jest miejscowość granicząca z Pstrążną. W tej dolince znajduje się miejscowość i szereg pięknych, starych domków. Są to tak zwane chaty sudeckie z ubiegłego stulecia. Widać zadbane, piękne i zamieszkane. Wędrując po czeskiej ziemi i po tej maleńkiej wsi, miałem przyjemność rozmawiać z mieszkańcami tego małego, pięknego budynku. Muszę powiedzieć, zawsze miałem dobre zdanie o Czechach i nadal mam, bardzo uprzejmi ludzie. No i bardzo miło mi się z nimi rozmawiało. Teraz udaję się do dzwonnicy, która znajduje się na samej górze tej miejscowości.
W drodze do wskazanej przez mieszkańców dzwonnicy spotkałem młodych, miłych, pięknych ludzi. Są to grzybiarze, czescy grzybiarze. Żeby nie być gołosłownym, pokażemy. Może pani pokazać te grzybki? Koszyczek pięknych, młodych, dorodnych grzybów. I pan.
Krásny.
Piękne. I również piękne grzyby. Po miłym, przyjemnym spotkaniu z czeskimi młodymi grzybiarzami stanąłem przy zabytkowej dzwonnicy. Jest tutaj wyryta data 1901. Nie wiem, czy to jest data postawienia tej dzwonnicy, czy jakaś inna data. Zaraz zadzwonię tym dzwonem. Można dzwonić, tak mi powiedziano. Pociągam za sznur i rozpoczynamy dzwonienie. Przyjemny dźwięk. Spotkałem pana, który na temat dzwonnicy coś powie. W jakim celu używano kiedyś sygnałów dzwonu?
No, klekání se zvonilo večer, když někdo zemřel, poledne se zvonilo tady pro ty domy. Já tu bývám v jednom domě.
To jest pana dom.
Ne, tam ten,
Aha, pana dom jest dalej.
u ty lípy, ten první tam.
Rozumiem.
No.
I piękna, piękna tutaj jest ta.
A zvonice byla postavená v roce 1901.
W 1901 roku, aha.
Tak, 1901 a potom při té druhé světové válce sejmuli zvon, aby ho neskonfiskovali Němci na zbraně, a potom mám tam i fotografie z toho, v roce 45 se znova dával nahoru.
Tak. Rozumiem.
Byla tam postavená májka, taková slavnost.
Proszę bardzo.
Tak.
Bardzo cenne informacje. No, <laughs> cieszę się, że pana spotkałem, wie pan. Rozumiem pana, co pan mówi, bo nasze języki są bardzo podobne.
Tak.
No nie wszystko się zrozumie, ale do tej pory rozumiem pana.
Podobné. Ano.
No bardzo dziękuję za to, co pan opowiedział. No i cieszę się, że pana poznałem.
Tak.
Dzięki.
W sąsiedztwie tej dzwonnicy znajdują się pozostałe zabudowania tej małej, pięknej wioseczki. Droga powrotna do Pstrążnej. Po prawej stronie mam bardzo stromy stok. Aż nie widać dna tej przepaści. I droga też dosyć stroma.